Witam wszystkich z powrotem w Stalkerze, modzie Misery. Mm, zdecydowałem się na...
Привет, брат.
Prawdopodobnie się zdecydowałem. Chimerę. I tak. Zobaczmy, jak nam to pójdzie. Mm, w barze o trzeciej. To nie jest jeszcze czas, I see. Cholera jasna, musimy przespać w takim razie do tego momentu. Zobaczymy, jak nam ta chimera wyjdzie. Może uda się coś zarobić. Trzecia czterdzieści siedem. Trzeba coś zjeść, to jednoznaczne. Żeby coś zjeść, to trzeba najpierw wziąć coś do jedzenia. Hmm. W cholerę tych rzeczy mam, kurde. Mm, dobra, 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 dobra. Co ja chcę zjeść? Batony, batony. Gdzie są te cholerne batony? Tu. Zjadaj. No bez jaj. I jeszcze, kurczę, w, e, e, emisja. Tak, ja jestem w bezpiecznym miejscu, więc nie ma paniki.
Найдешь артефакты, заглядывай, посмотрим.
Wow. Tak wygląda właśnie emisja, ludzie. Znaczy, przez ściany nawet przebija promieniowanie jakieś? Na pewno. Genialnie. Po co ci pistolet, stary? Następnej nocy? No wszystko, kurczę, pod górkę. Wszystko nie tak, jak miało być. O, co ja w takim razie mogę w ogóle zrobić w tym, w tym miejscu jeszcze? Tam mamy, kurde, jakieś psychiczne ataki. Tu nie mamy szans nawet się zbliżyć.
А вот анекдот. Сидят два сталкера в баре. Выпили уже.
No może teraz się zdecyduję. Okej, let's go. Ludzie, życzcie mi szczęścia, bo to może być niekoniecznie szczęśliwy wybór.
Подойти надо незаметно. Нельзя, чтобы она нас хоть как учуяла.
Aj, pięknie to wygląda. No, nareszcie normalnie.
Спишь, тварь. Ну что, привет тебе от краба.
No nie śpi.
Давай! Свое дело сделали, возвращаемся. А ты не забудь заглянуть к зверобою на Янове. Скажешь ему, что раненая химера склеила ласты. И долю свою получишь. Привет, брат!
Dobra, ludziska, dostaliśmy to za trzydzieści cztery dekorowanego. Ale coś mi tak dziwnie gra pokazuje, że on jest lepszy. Nie, on jest taki sam. O, on jest taki sam jak to, co mam. Nie. Damage ma na takim poziomie. Ło, zdecydowanie lepszy ma damage. Sprawdźmy teraz. Uuu, zdecydowanie lepszy ma. Cholera jasna, może ja bym z takim loadoutem sobie połaził. Oh yeah. Zmień tylko naboje. <clears throat> Wprawdzie to są tylko dwa, ale ma lepszego kopa. Więc może z tym byśmy się wybrali na polowanko.
Здравствуй.
Dobra, ludzie, jestem. Poluję na pijawę z tą nową strzelbą, którą dostałem z racji załatwienia chimery. Ale szczerze mówiąc, to nie idzie mi to najlepiej. O właśnie. Nawet jak w nią trafię, w tą pijawę, to i tak mnie...
No właśnie, zacina mnie. Do cholery jasnej. Jakże to załatwić? Żeby to miało ręce i nogi jakoś. Gdzie one są? Jawko, chodź tu. Uuu, jak mnie przeraziła mnie wręcz. Gdzie ona jest? Biegniemy. Biegniemy. Pudło, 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 gdzie ty jesteś? Nie trafiła, nie trafiła. Przeładowane. Biegnie. Do cholery jasnej. Dobra. Inwentarz, inwentarze. No cholera, wyłącz ten inwentarz. Kurwa mać. Bez jaj. Jeżeli ja ze strzelbą sobie z nią nie poradzę, to to polowanie jest autentycznie bezsensowne. No, chodź tu, diabeł. Biegam tu jak pudło. A, żeż do dupy z takim biznesem. <laughs> Żyje, żyje, żyje? Czy nie żyje? Oto jest pytanie. Tu była. Cholery jasnej. Co ja tu mogę zadziałać? No nie, nie teraz, do cholery jasnej. Nie, nie to wcisnąłem coś. Gdzie ty jesteś?
O Boże. Dwie. Dwie pijawy. Czy naprawdę tak długo trwa zjedzenie tabletek? Nie wierzę w to. No. Pudło, gdziekolwiek jesteś. A, ja też spudłem. No nie, tata się skąd tu wzięło? Jest, są wszystkie trzy do cholery jasnej. Spadamy stąd. Gdzie jest moja broń? Dobra, zróbmy to inaczej w takim razie. Tu rzucamy sobie pod nogi. Rzucamy na pałę. No rzecz do dupy. Przestań. Żadnego bleedingu. Gdzie ty masz broń do cholery w ogóle? Ważnie tylko to ci zostało? Kurwa, to był granat. Okej. Trójeczka. Próbujemy to rozwiązać metodami mniej pokojowymi. Pudło. Oczywiście trochę oberwałem, ale to niedużo na szczęście. Pudło. No, oczywiście już nie mam więcej granatów. Biegnij stąd! Szybko! Nic mi się... Gdzie? Jest jedna mniej. Szybko save. Przeładuj. Biegiem. To oberwała. Leciutko.
Nie, no jak ty się możesz doczepić do mnie? I kto to do mnie strzela w ogóle? Ci mi zaczęli pomagać. Dlaczego, kurde? Jedna załatwiona. Dorwiemy to do końca. Noż, ty. Bez jaj. To nie był safe w takim momencie do cholery. Nie zaatakowała mnie. Dobra, zużyłem apteczkę. Teraz powinno trochę pomóc. Nic mi nie jest, nic mi nie jest, do cholery. Nie mam broni. Kurwa mać. Żyję, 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 żyję. Żyję. Nie, spudłowało. Spudłowało. Gdzie ono jest? Pudło. Już do kurwy nędzy. Szmato. No. Jak ona tak szybko zakręca? Pudło. Pudło. Chodź. Kurwa, oczywiście tyle pudł. No Jezus, do dupy. Biegnij. Gdzie ona jest? <laughs> No, biegnij. Pudło. Jeszcze mnie ciachło. No to jasnej, ciasnej. A, nie zdążyłem wziąć bandaża. Wiesz to, za szybkie są. Zdecydowanie. Przeładuj. Spudło.
Jest safe. Dwójeczka. Jeszcze raz safe. Dwie nie żyją. Idziemy obszukać truchła. Safe. Nic mnie nie atakuje. Kurde, zostało mi nic naboi do kałacha. Wszystkie, żebym wyprztykał. Jeżeli tam jeszcze jest jakiś bloodsucker, to leżę i kwiczę. Już jest tak niedaleko. Idziemy. Żyję, mam się w miarę dobrze. Nie szeleść, nie szeleść tylko. Żadny... No nie. A, a, bez jaj, bez jaj. A. Coś, mam nadzieję, że to ten ostatni bloodsucker, bo inaczej w ogóle idzie się, będzie się powiesić szło. To jest to lekarstwo. A, próba numer dziesięć. Mamy jakieś granaty? Nie mamy granatów.
Jeden. Oh. Przynajmniej pogoda ładna. Nie, dwa. Pudło. Trzy. Gdzie mamy ten... Nie wziąłem ze sobą artefaktu, ze sobą nie wziąłem. Pysznie. Dobra, lecimy w takim razie na łeb, na szyję. Już nawet nie walczymy z nimi. Lecimy do helikoptera. Może ich załatwi anomalia. Mam taką cichą nadzieję, która prawdopodobnie nie sprawdzi się. Ała, ja! One sobie spokojnie wchodzą tam. Nie, też padają. Okej, przynajmniej wiemy, że tam padają. Czyli tak, to bierzemy. To się przyda. To można załatwić sposobem może jakimś takim właśnie. Psi Protection i radiacja. Bleeding. Nie. Nie potrzebuję bleedingu. Radiation. Nie. To ile to działa? czterdzieści trzy sekundy. Health recovery. Troszkę podejdźmy. Póki one jeszcze nas nie spostrzegły. Teraz. No, już spostrzegły. Już spostrzegły. Więc tak. Ała! Ała! Biegnij. Na łeb, na szyję biegnij. Tu, tu, tu. Nie, no jakże... Jak tam wejść w ogóle? Poza tym, że najpierw muszę je załatwić. O Boże. O nie, wziąłem, wziąłem. Biegnij. Pudło, pudło. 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 Dobra, gdzie jest to wejście? Z tego wejścia nie będę korzystał. Dobra. Biegnij! Biegnij, stary. Zmęczyłeś się?
Dobra, wlazłem. Wlaz, właś, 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 właś. Inventory, szybko, apteczka. W ogóle to maskę powinienem nałożyć. Jeszcze następna sprawa. Maska. Może damy radę. Take all. To już nic nie ma? Poważnie? I co ja mam teraz zrobić? Spoko, spoko. Rośnie nam życie. Mm. Jest, jest, jest. Może skończymy podstępem to zadanie.
Вся электроника внутри погорела. Даже изоляция на проводах расплавилась.
No. No niestety, stary. Izolacja też się rozwaliła. Elektronika, izolacja... Wszystko się rozpierdoliło, stary. Zaraz i ja się rozpierdolę, jak stąd szybko nie wyjdę. Coś tu jeszcze jest dla mnie? Proszę mi powiedzcie, że tu jest coś jeszcze dla mnie. Nic. Szybko, F pięć. I spadamy stąd. O, kurde, trafiłem w tą anomalię akurat. Tędy. Tędy, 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 tędy. Biegnij, chłopie, biegnij, nawet się nie oglądaj. Chociaż obejrz się, może te zginęły, może te draby. Nie, nie zginęły, dobra, nie zginęły, nie zginęły, nie zginęły, nie zginęły. Spadamy, spadamy w podskokach. Sorry, naruszyłem wasze terytorium. Nie, nie, nie. Ładuj to, ładuj. Strzelaj, strzelaj, gdziekolwiek, gdziekolwiek, gdziekolwiek strzelaj, gdziekolwiek. <laughs> Żyj, żyj, żyj. A, a, a. Spadamy stamtąd w podskokach. Uff. Nawet nie wiem, co ja wziąłem. Nie interesuje mnie to w tym momencie. A, żyjemy. Ludzie. Udało się wykonać to zadanie. Dobra, odpocznij trochę, odpocznij. Uff, stary, należy ci się.
Wow, co to za kwadraty mi się tu jakieś figury geometryczne zjawiły? Aha, słoneczko. <laughs> Jasne. W każdym razie, co ja w ogóle znalazłem? Linę, dwa kawałki mięsa, do naprawy szwedzki nóż i latarkę złamaną. O matko, poważnie. Więc widzimy się w Skadowsku. Dwa zadania wykonane. Prawdopodobnie spróbuję zająć się tymi snorkami z tą giwerą. Ma to może jakieś szanse powodzenia. I z tymi pociskami. Ale muszę powiedzieć, że jest tragedia, jeżeli chodzi o walki z silniejszymi przeciwnikami. To jestem po prostu dupa zbita. No, chciałem cię upolować. Biegniesz do mnie? Pudło, pudło. Przynajmniej troszkę więcej w... zarobimy. Tak, ta broń mi się podoba, szczerze mówiąc. Jedyny minus to dwa pociski. No ale cóż zrobić. Z tego, że w kałaszu mam na przykład trzydzieści, a nie mam za to amunicji do... <gasps> Ale jaja! Znalazłem jeszcze jeden lód. Zaraz przy Skadowsku zresztą. Dobrze ludzie, ja zrobiłem to, co miałem zrobić. W następnym odcinku jednak zdecyduję się. To mi naprawdę fartem wyszło. Jedyne rozsądne rozwiązanie w moim... No moje możliwości, no to spróbować z tymi snarkami, snorkami yy, wyczy- zabrać ten kontener do tego gościa. To jest dla mnie na razie niedostępne absolutnie. Tutaj. Ewentualnie tu mogę pójść, ale tutaj cholera, psychicznej obrony muszę mieć w cholerę, bo tam jakiś kontroler czy coś takiego mnie atakuje niestety. Zaglądałem tam, więc wiem. Aj, więc jest bieda, więc podejrzewam, że wykonam to zadanie i skoczę już na następną mapę, chociaż to prawdopodobnie może być niezłym błędem. I zobaczę, co na następnej mapie mnie czeka. Na pewno odbiorę nagrodę od jednego kolesia, ale to ciekawe, ile kosztuje podróż. W każdym razie dzięki za oglądanie. Zobaczymy się w następnym odcinku. Cześć.